Witajcie, witam was, to znowu ja, Lelek, witam was już w kolejnym odcinku z G T A trzy. To już jest ostatni odcinek, trzydziesty drugi, czyli ostatni odcinek z serii G T A trzy. W tym odcinku przejdziemy sobie zadanie, które nie jest wymagane do ukończenia stu procent gry, czyli dostarczanie konwojowozów do garażu w Portland. To zadanie chyba jest dostępne od którejś z misji dla Joey'ego. Chyba tam była taka mis-, tam była taka misja, w której musieliśmy taranować właśnie konwojowóz i później zawieźć go do garażu. I teraz właśnie albo do tego samego garażu, albo tam któregoś z tych garaży obok będziemy właśnie dostarczać te konwojowozy. I tak. Yy, tak, tak jak mówiłem, to zadanie nie jest wymagane do ukończenia stu procent. Yy, co by tu jeszcze? Tak. Aha, i w tym odcinku pokażę wam yy, też, jak latać za pomocą tego samolotu Dodo. Tak się postaram to mniej więcej jako tako wyjaśnić. Chociaż to, tak jak wspominałem, trzeba bardziej wyczuć ten, tego Dodo. Ale to, to już yy, później. Yy, tak, no będzie to już ostatni odcinek serii G T A trzy, później będą yy, może jeszcze jakieś ciekawostki czy coś takiego. Ale to już nie będzie raczej taka jakaś taka regularna seria czy coś, że będą na przykład co, co tydzień się ukazywać czy jakoś tak. Tylko po prostu jak mi się będzie chciało jakiś nagrać taki właśnie odcinek, to, to, to wrzucę. No chyba że będzie, będą, będziecie chcieli takie odcinki dużo, jak najwięcej tych, no to postaram się wtedy jakoś bardziej regularnie, a jeśli nie będę miał jakichś takich sygnałów, no to to będą takie, no takie jak mi się będzie chciało nagrać, to nagram. Ale na pewno kilka takich odcinków ciekawostkowych się poka-, yy, pokażę. Eee, tak. Teraz tak, to jest jeden z tych garaży. Ten bez numerka to jest ten, do którego dostarczaliśmy właśnie, yy, tamten konwojowóz, który musieliśmy taranować, ale to chyba nie jest ten garaż, zaraz zobaczymy. Chyba trzeba do któregoś z nich podejść. Bo ja nie pamiętam, jak to się tu odbywało. Chyba nie. Yy, czyli tak. Nie wiem, to zaraz zobaczymy. Yy, to jest chyba ten garaż numer cztery, ale nie jestem pewny. Dobra. Yy, teraz mamy trochę ułatwione zadanie, ponieważ mamy już wypełniony ten garaż samochodami i dostarczenie konwojowozów nie stanowi dla nas żadnego problemu. Po prostu podchodzimy sobie tutaj. Bierzemy konwojowóz.
On nam się tu wygenerował, tudzież zespawnował, tak to się mówi chyba. No i bierzemy go sobie. I jedziemy tutaj do któregoś z tych garaży.
Oh, she's on fire.
To zaraz nam się otworzy garaż, jak się zbliżymy do tego właściwego.
But thankfully, I've never been. I mean, I've done a lot of crazy things, I can tell you that. But I've never been on fire. At least not to my knowledge.
Nie, to nie jest czwórka.
Your dial's in the Put your hands flashback, flashback, ninety-five.
Tak, to jest ten sam garaż, do którego dotarliśmy wtedy. Yy, tamtą, tamten konwojowóz. Wysiadamy. pięć tysięcy. Tak, ładny cacko, to twoje pięć tysięcy. I tak. Jest to dosyć nudne. Yy, tak, za pierwszego dostaliśmy pięć tysięcy, za następnego dostaniemy cztery i pół tysiąca, za następnego cztery tysiące i tak o pięćset yy, za każdego mniej, aż dojdziemy do pięciuset chyba, za, tak, pięćset to będzie ostatni, czyli w sumie to jest chyba dziewięć konwojowozów do dostarczenia. Yy, tak, jak przywieziemy następny, to wyskoczy nam komunikat, że już takich nie potrzebuję. Yy, czy coś w tym stylu, a to zaraz zobaczymy zresztą. Następny cztery i pół tysiąca, tak. Pojedziemy sobie samochodem, żeby tu nie tracić czasu.
Mine is bigger. Mm. Now, more hits from the sixties.
Yy, tak.
seventeen six.
Bierzemy sobie następny konwojowóz. Yy, tak. <clears throat> Następną serią, którą będę nagrywał po G T A trzy, to będzie Return to Castle Wolfen-, Wolfenstein. Yy, tak. Tam zresztą umieściłem już informację na kanale. Yy, to będzie, myślę, jedna, jeden odcinek na jeden rozdział, czyli to będą odcinki, podejrzewam, coś koło czterdziestu do pięćdziesięciu minut. Yy, będę przechodził oczywiście w stu procentach yy, tego Wolfensteina. Yy, tak jak wszystko, wszystkie gry staram się tak przechodzić. Yy, tak. Wszystkie tam sekrety, jakie są do znalezienia, tam takie skrytki typu yy, gdzieś, gdzieś jakieś yy, złoto, jakieś apteczki, czy jakieś coś broń, coś takiego. Yy, to wszystko będę zbierał, będą tam też odnośniki. Yy, tak samo jak Znaczy pod filmem, w opisie filmiku odnośniki, tak samo jak przy tych filmikach G T A trzy są odnośniki do każdej z misji. Tak samo tam będą i do konkretnych rozdziałów będą przypisane, gdzie się zaczyna konkretny rozdział, gdzie się... Yy, gdzie... Tak, gdzie się zaczyna rozdział, gdzie jest jakiś sekret i tak dalej. Po kolei będą wszystko tam opisane. Postaram się to zrobić tak w miarę, yy, no żeby to było opisane. Tak, będę przechodził yy, tego Wolfensteina na yy, poziomie najtrudniejszym. Yy, tak, powiem wam, że nawet najtrudniejszy poziom nie sprawia mi jakichś szczególnych problemów. Yy, może jeszcze, żeby utrudnić sobie trochę, yy, wyłączę celownik całkowicie w, w Wolfensteinie i będę grał bez tego celownika na środku ekranu. Yy, ale to nie wiem, jeszcze zobaczę, bo to... Yy, tak samo przechodziłem też Medal of Honor, yy, Allied Assault i te dwa jego dodatki też bez celownika. Yy, kiedy, znaczy nie mam tych odcinków, tylko tak jak sobie grałem, to, to takie przechodziłem. Eee, no i zobaczę, może też tak będę przejdę właśnie Wolfensteina w tym, tym let's playu. No ale nie wiem, to jeszcze zobaczę, jak to będzie. No, to mi się wydaje, że komputer pomaga trochę w celowaniu, także yy, no. Dobra, ale to jeszcze zobaczymy na razie to. Dwa i pół tysiąca. No przyznacie, że nie jest to jakoś szczególnie pasjonująca misja. Tak, samochodów tam już nie mamy. Także musimy chodzić na piechotę. Następny konwojowóz. Dwa tysiące, czyli jeszcze trzy konwojowozy możemy dostarczyć. Yy, tak. Tak, no i potem pojedziemy sobie na lotnisko. Yy, tam wam postaram się tak, no, w miarę jak, jak to jest możliwe wytłumaczyć, jak latać tym, tym samolotem, żeby się nie wywalać. Yy.
No i tyle, no.
This is Tony on Flashback F M.
Wszystko zrobiliśmy w G T A trzy. O, nie tutaj, jeszcze dalej.
Liberty City's home for the best in disco, electro, and new wave.
Wykonaliśmy wszystkie misje wątku głównego, wszystkie misje poboczne, zebraliśmy wszystkie paczki, wykonaliśmy wszystkie skoki, wszystkie rozwałki zaliczone, także wszystko już, co się dało, zrobiliśmy. Tak, no nie mam już o czym mówić za bardzo te w G T A trzy, no bo jak już wspomniałem, wszystko zrobiliśmy. Tysiąc, jeszcze jeden konwojowóz i weźmiemy sobie później jeszcze jeden, żeby yy, tam nam napiszą ten, ten komunikat, że już więcej nie potrzebują takich, żeby, żeby udowodnić, że takie coś, coś tam występuje. No w sumie tego Dodo mógłbym sobie wziąć z tego garażu, bo on tu jest, ale już yy, zrobię to jak należy, czyli zacznę na lotnisku. Dostaliśmy z tamtego pięćset i teraz jak tam podjedziemy, to... O, jeszcze możemy. Aha, czyli w sumie ten jest ostatni. Aha, mamy już taki wózek. Dla nas jest on bez wartości. O, czyli to już wszystko. Jeszcze... Zaraz, a jeszcze wezmę... Nie wiem, czy wpuszczą jeszcze jednego, czy już nie. Czy już w ogóle nie wpuszczą. Możliwe, że będzie taki, taki sam napis nam wyskoczy jak tym razem.
A sprawdzę to jeszcze. Sam jestem ciekawy. Nie pamiętam już, jak to było dokładnie. Mamy ponad osiem milionów dolarów na koncie. Aha, otwarty. Ale będzie to samo i nie dostaniemy żadnych pieniędzy za niego. Mamy już taki wózek na jest on bez wartości. No, czyli to wszystko cały czas będzie nam wyskakiwać to samo. Eee, zadanie to wykonane. Dobra. Jedziemy sobie na lotnisko. Skorzystamy sobie z mostu Callahan.
We'll take twenty recently paroled guys, equip them with grenade launchers and flamethrowers, and let them hunt each other down. It's the reality show where you just might be part of the action.
I was grabbing a sandwich at the Happy Blimp, and all of a sudden these guys crashed through the window and started shooting at each other. I was so excited, I didn't even notice I'd been hit. After that, I was hooked on Liberty City Survivor. I watch it every day in the hospital.
The game doesn't end until there's only one man left standing. Tune in nightly or watch the twenty-four hour live webcast. Liberty City Survivor. Natural selection.
Tak, nie wiem kiedy zacznę, kiedy zacznę wrzucać filmiki z tego Return to Castle Wolfenstein.
That's comedy. Sponsored by Ammunition. Remember to put litter in its place.
This one reminds me of waking up on the
Yy, ale myślę, że będzie to niedługo.
What's his name? The one with the highlights and the mascara? He was wearing this great jacket with shoulder pads, and he started playing along to this song on a kazoo.
Yy, tak.
We were wild.
Za jakiś czas będę też musiał oddać dysk do serwisu, dysk twardy. Mi się tam trochę mm, dzieje z nim nie, to, nie tak jak potrzeba. Także yy, też może być później jakaś, jakaś taka przerwa. Nie wiem jak długo, ile oni będą trzymać ten, ten mój dysk. Yy, ale yy, tak, no to na pewno poinformuję o tym i myślę, że postaram się wcześniej usunąć przynajmniej kilka odcinków z Wolfensteina, zanim, zanim oddam ten dysk do naprawy. Yy, do serwisu, tak. Yy, no więc dobra. Tak, no ale to będę informował tam na YouTubie czy na Facebooku. Czy no, na YouTubie na pewno, czy na Facebooku, to, to nie wiem. Eee, zresztą, dobra. Eee, jedziemy sobie po Dodo. Kurczę, akurat na noc trafiliśmy, no ale to... Dobra.
Tak, tutaj na lotnisku są trzy dodo, zapewne już wspominałem o tym. Tu jeden w garażu. Dostępny dopiero po misji dla Donalda Love'a, po której tu przejeżdżaliśmy. Tam byli Kolumbijczycy. Tam jest jeden garaż, tylko nie widać go stąd, tam daleko, na lewo. Też stoi jeden dodo i tutaj stoi jeszcze jeden dodo. Dobra, dodo, czyli tak, czyli nielot. W sumie można tak powiedzieć. Eee, dobra. Eee, tak. Nad, jak, yy, jak to sterować yy, w czasie latania? Powiem wam tak. Yy, strzałka do przodu to jest przyspieszenie, do tyłu no to cofamy się, strzałka lewo, prawo. Yy, yy, na klawiaturze numerycznej szóstka w dół to jest yy, nos w dół, yy, dziewiątka to jest nos w górę. Ja właśnie steruję tymi klawiszami. No można równie dobrze wsadem zamiast strzałkami. To są wszystko domyślne ustawienia. Yy, tak. Mamy dwa pasy do wyboru, ten po lewej i ten po prawej. Kurde, akurat na taką pogodę trafiliśmy nie za ładną. Yy, no ale trudno. Mgła. Dobra, ona powinna przejść niedługo. Yy, dobra, tak. Jak skorzystamy z, yy, korzystając z tego lewego pasa, yy, nie proponuję go dla początkujących, bo yy,
I certainly don't remember anything Time for a commercial breakdown.
nie przelecimy tam tak łatwo, ponieważ tam są billboardy zaraz i możemy się z nimi zderzyć. Jeśli nie uda nam się szybko wzbić dosyć wysoko, to po prostu zderzymy się z tymi billboardami i, no i wpadniemy do wody, chyba że skręcimy. Yy, dlatego ja polecam korzystanie z tego drugiego pasa. Yy, tak, jak wystartować? Tak, żeby się no zaraz nie wylądować od razu. Yy, przyspieszamy nim trochę. I przytrzymujemy szóstkę na klawiaturze numerycznej, aż zobaczymy iskry lecące spod samolotu. O. Chwilę czekamy na te iskry i puszczamy. I teraz, jak wystartowaliśmy, staramy się tak yy, go ustawić, żeby yy, na tym widoku kamery, to jest ten taki widok tak trochę od góry, yy, żeby to skrzydło tak lekko, prze, tak żeby się utrzymać tak w miarę równo, to musimy właśnie lecieć tak, żeby ten czubek nosa samolotu tak lekko wystawał nam zza tego górnego, skrzy górnego skrzydła. Lekko wystawał, albo tak nawet, no właśnie teraz jak widzicie. Yy, No i właśnie jak będziemy lecieć w ten sposób, on powinien nam spokojnie się utrzymać. Yy, tu widzimy, już leci teraz trochę w górę, możemy trochę lot skorygować. Lekko właśnie szóstką, szóstka, tak jak mówię, nos w dół, dziewiątka nos w górę. Yy, tak. Yy, co do skręcania. No jak widzicie, yy, lekko, jeśli, skrę-, yy, jeśli skręcamy, chcemy skręcić, to nie przytrzymujemy tak jak jedziemy samochodem, że przytrzymujemy całkowicie. Najlepiej, tylko najlepiej lekko naciskać. O, widzicie teraz na przykład jak teraz skręcam w prawo. O, lekko naciskam prawo, widzicie po tym yy, yy, płacie na tylnym, yy, na ogonie. Widzicie, że tak lekko naciskam strzałkę i on właśnie wtedy tak lekko nam skręca. Yy, co by tu jeszcze można powiedzieć o tym? Yy, tak ciężko mi jest to, kurczę, opisać. Jeśli yy, nam zaczyna tak wariować, że tak powiem, samolot, tak strasznie nam zaczyna się tak rzucać, że tak powiem, najlepiej jest wtedy puścić, yy, puścić przyspieszanie i pozwolić mu się tak samemu, nawet w ogóle nie naciskając żadnych przycisków. W tym momencie nie naciskam żadnych przycisków, w ogóle ani szóstki, ani dziewiątki, ani numerycznej, żadnych klawiszy. Widzicie, on się koryguje sam. O, teraz trochę za bardzo. Widzicie, teraz troszeczkę go skorygowałem. Trochę korekcja lotu i leci w miarę sam. Nawet nie muszę, nie muszę naciskać yy, przyspieszenia. Eee, tak, co by jeszcze o tym powiedzieć? Eee, tak, yy, jakbyście mieli jakieś pytania odnośnie tego, to piszcie, bo podejrzewam, że nie opowiem tego tak dokładnie, jakbym chciał, bo ciężko mi jest po prostu to opisać. Tak, ale jak będziecie mieli jakieś konkretne pytania odnośnie czegoś, sterowania tutaj czy coś, to piszcie do mnie, postaram się odpowiedzieć. Eee... Tak, co by tu jeszcze powiedzieć o lataniu?
Just forget about the morning after.
Eee, tak, no staramy się, tak jak mówiłem, utrzymać właśnie nos tak lekko wystający spod tego skrzydła. To jest widok z kamery, jeszcze zaraz. To jest y, kamera z przodu, to jest kamera filmowa, to jest od góry. To nie jest ta pierwsza, zaraz po tej od góry, tylko następna. No, czyli to taka jakby środkowa kamera pod względem kolejności, jak patrzymy na pojazd od tyłu. Eee...
Prawie w ogóle nie, nie dotykam klawiszy w tym momencie. O. Widzieliście, poleciał trochę go do góry, ale skorygował się sam. O, teraz już trochę za bardzo. Dobra, teraz może trochę polatam pomiędzy budynkami. Eee, aha, jeszcze o jednej rzeczy powiem, zanim, e, zanim to. E, jak, e, czego unikać, jeśli latamy samolotem, jakich miejsc? E, tak. E, jak zapewne wiecie, jeśli tutaj w G T A trzy wykonujemy te unikalne skoki, e, to e, jeśli wjedziemy nad rampę, znaczy skoczymy z tej rampy, to zmienia nam się kamera na taki widok oddalony. I ona się od... Znaczy zmienia się już na zwykły widok dopiero wtedy, kiedy wylądujemy. Nie możemy sami tego zmienić. I tutaj właśnie jest taki problem w G T A trzy, yy, jeśli chodzi o latanie samolotem, yy, właśnie związany, związany z tymi unikalnymi skokami. Jeśli yy, przelecimy samolotem nad yy, właśnie rampą, taka, która ma właśnie unikalny skok, to zmieni nam się właśnie kamera na taki oddalony widok, spowolnione tempo i nie będziemy w stanie tego zmienić. Samolot będzie gdzieś tam sobie leciał, a my będziemy cały czas mieli tą naszą kamerę w jednym miejscu, nie będziemy widzieć, gdzie lecimy i tak dalej. Także unikać y, przelatywania nad tymi rampami. O, tu leci inny samolot, możemy przez niego przelecieć. Y, Unikać... O, unikać przelatywania nad y, tymi miejscami, bo wtedy nam się zmieni kamera i no jedynym sposobem będzie rozbicie się już tylko ewentualnie, jeśli nam się uda jakoś ładnie wylądować, chociaż no jeśli nie widzimy samolotu, no to jest raczej trudne. E, tak, i to jest taki właśnie rzecz, która mnie sprawiała problem, właśnie zmieniała mi się widok kamery i nie wiedziałem dlaczego, a co jest tego przyczyną. Dopiero później właśnie udało mi się odkryć i nigdzie tego nie wyczytałem, sam, sam to odkryłem, że e, to właśnie jest przez, e, przez właśnie te unikalne skoki. E, tak, co tu jeszcze powiedzieć? E, unikać mostu Callahan, nie tego tylko, nie tego zwodzonego tutaj do Shoreside, tylko tego e, z Portland do Staunton Island. Tam jest e, niewidzi-, niewidzialne modele są, tak jakby nie było tekstu po prostu, ale coś tam jest i niby lecimy, powinniśmy przelecieć na nim, ale zderzamy się z tym mostem.
I mean, I've done a lot of crazy things, I can tell you that.
Yy, znaczy z tymi takimi słupami jakby.
But I've never been on fire.
Zaraz zbliżę się do tego mostu, powiem konkretnie, o co chodzi.
Put your head stuck in
Flashback, flashback, ninety-five six.
Polatamy sobie trochę między budynkami.
A good shoe starts from the ground up.
Mam nadzieję, że nie wlecę
At Eris, we make high quality You can find shoes in over one countries around the world.
w takie miejsce właśnie o tym. O, tu jak widzicie, niektóre budynki nie mają dachów. Tak jak wspominałem e, o tym w którymś z poprzednich odcinków.
Criticism about our workers. That's why I'm here at one of the Eris factories in Excuse me, sir.
E, te takie słupy, o, na wprost lecimy jego.
Do you job here?
I nad całym mostem w tym mieście jest niewidzialna tekstura i nie przelecimy nad tym.
Is there a real sense of teamwork?
E, zderzymy się po prostu i spadniemy.
Wow, you're learning some real skills.
E, spadniemy do...
How about the salary and benefits?
Tu jest sporo unikalnych skoków, trzeba uważać.
See, that's the kind of dedication we have to our employees and the quality of our shoes.
Portland właśnie. Eee...
Eris Running Shoes.
O, teraz przeleciałem nad kolejną rampą. Właśnie nad rampą. No nic, będziemy lądować. Może nam się uda. Rozbijemy się na tym dachu. Może nie wpadniemy do wody. czterysta trzydzieści pięć sekund.
This is Flashback F M.
Wow. Wow, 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 wow. Kurczę, woda. Eee, no i tak, nie udało nam się ładnie wylądować. Ale czterysta trzydzieści pięć sekund yy, lecieliśmy. Eee, także no co. O, twój poziom życia jest wyświetlany, no tak. Nigdy ani razu nie byłem w szpitalu. Tego się to wyświetla. Eee, także no co. Hmm. To było na tyle w tym odcinku. Chyba. Nie będę już tego zapisywał, no bo zginąłem, także yy, nie będę już szedł do, yy, do zapisania. Yy, także no. To byłoby na tyle w tym odcinku. Także do usłyszenia już w serii z ciekawostkami albo w Return to Castle Wolfenstein.